31 marca 1944 roku żołnierze Warszawskiej Komendy Głównej AK dokonali skutecznej eliminacji szefa Centralnego Komitetu Ukraińskiego Michaiła Pochotowki. Komitet ten od 1943 roku zajmował się werbunkiem do ukraińskiej dywizji SS Galizien. Poza tym Michaiło donosami na Polaków do Gestapo zapracował na wyrok śmierci. Pierwszą próbę podjęto 14 lutego 1944 roku w mieszkaniu Michaiła, ale drzwi akowcom otworzyła żona. Nie chcąc niepotrzebnych ofiar, żołnierze wycofali się. Po rozpracowaniu planu dnia Michaiła przez Włodzimierza Bierzana i Izabelę Hordecką, akowcy podjęli drugą próbę. Likwidatorzy wdarli się do siedziby Komitetu Ukraińskiego i zastrzelili siedzącego w swoim biurze za biurkiem Pochotowka oraz jego zastępcę Doroszenkę. Podczas ewakuacji doszło do wymiany ognia z Ukraińcami. Trzech z nich zginęło. Polacy wycofali się bez strat. Akcja dała do myślenia przywódcom ukraińskim w Warszawie. Świadczy o tym jeden z meldunków. W komitecie od śmierci Pochotowki panuje przygnębienie i tendencja niezadzierania z Polakami. Jeśli spodobał Ci się materiał, pomóż nam w zwiększeniu zasięgu. Zostaw lajka i komentarz. Wielkie dzięki i do usłyszenia.